Witam ponownie na kanale Dobry Grzejnik. W tym odcinku opowiem Wam, jak poprawnie skręcić grzejnik aluminiowy. Mimo to, że jeden bardzo fajny film już jest opublikowany przez nas, przez nasz kanał dobrygrzejnik.pl i ma bardzo wysoką oglądalność, co mnie szczególnie bardzo cieszy, ale tutaj chcę bardziej przejść do detali, ponieważ są różne grzejniki aluminiowe i są różne części, jak je skręcić, są też różne warianty. Najbardziej popularny jest taki oto grzejnik aluminiowy, który jest odlewany ciśnieniowo. I wtedy ten grzejnik, tutaj akurat mamy grzejnik Alliance 350, taka malutka 350, on ma po prawej stronie prawy gwint, a po lewej stronie lewy gwint. Tak samo ta złączka tutaj, to można rozpoznać, gdzie jest lewy gwint i gdzie jest prawy gwint. Tutaj, gdzie jest takie oznaczenie, to jest lewy gwint. Jeżeli tego nie ma, to jest prawy gwint. Także tutaj mamy też taką uszczelkę, dajemy i skręcamy. No ale to jest już pokazane na innym filmie. O co mi chodzi, że ten grzejnik Alliance ma po prawej stronie prawy gwint. Trzeba uważać. Niektóre grzejniki aluminiowe wiem, że po prawej stronie mają lewy gwint. Chodzi to bodajże nawet o tą firmę Ferroli. Tyle co wiem, to oni produkowali lub nadal produkują grzejniki, które po prawej stronie mają lewy gwint. Jak my tego nie wiemy i będziemy pracowali, no to nam się to po prostu nie będzie udawało, tak? Także trzeba uważać, trzeba sprawdzić przed skręceniem, jest to prawy gwint czy lewy gwint. Następny wariant. Są tu grzejniki takie, to jest model Classic i one mają specjalne nyple i one nie mają takiej typowej uszczelki, tak jak tutaj, tylko mają taki biały o-ring. Zdjęcie będzie pokazane. Ten nypel do tego grzejnika też się różni wielkością. Bodajże to tutaj fajnie widać. Tak, zdjęcie będzie pokazane. Ten nypel do tego grzejnika jest wyższy i też wchodzi tutaj na niego o-ring. Ten nypel tak samo jest też całkiem inaczej zbudowany niż ten. I teraz Wam to pokażę też dlaczego. To jest normalny nypel, normalna złączka jednocalowa na nasze normalne grzejniki aluminiowe. Ta uszczelka twardego materiału. A to jest właśnie ten inny nypel, ten dłuższy dla tych innych grzejników, razem z o-ringiem. Jeżeli ja teraz ten o-ring Dam na ten nypel, bo ktoś powie, że rozmiary nie mają znaczenia. No, myli się. To przy skręcaniu ten o-ring mi tutaj wejdzie w tą szparę, wegnie się do środka przy skręcaniu i wtedy mam nieszczelny grzejnik. Tak jak już mówiłem, do tych grzejników specjalne nyple, specjalne o-ringi. I tutaj ten grzejnik ma też po prawej stronie prawy gwint. Do skręcenia grzejników używamy normalnie takiego oto klucza. To jest akurat moja krótka wersja, ale ja mam tutaj taki przerobiony płaskownik, ponieważ tutaj tylko wyłącznie jedno żebro będę skręcał. I tutaj w tym grzejniku to jest też całkiem inna norma, nie że po prawej stronie jest prawy gwint, po lewej lewy gwint, tylko u góry po prawej jest prawy gwint, a na dole jest lewy gwint. Także trzeba to po prostu wiedzieć, bo jeżeli tego nie wiemy, to cóż, będzie niedobrze. Tutaj znowu ten nypel. Prawy gwint bez oznaczenia, lewy gwint z oznaczeniem. Pamiętamy, tutaj u góry po prawej stronie jest prawy gwint, wkręcam razem z o-ringiem. I tutaj dokładnie pamiętam, że u góry po prawej stronie jest prawy gwint, to na dole automatycznie jest lewy gwint. I tutaj mam też to oznaczenie, że to jest lewy gwint i też wkręcam. Jak już mówiłem, to jest taki przerobiony płaskownik, ponieważ tu tylko i wyłącznie jedno żebro daję do środka. Teraz to wam tak pokażę. Daję ten płaskownik tutaj. Trzymam to sobie, lepiej pokażę. Trzymam sobie te dwa żebra tak ręką, żeby to było prościej. I po pierwsze, jak zawsze też troszeczkę odkręcę, aż zrobię taki typowy klak. Teraz i teraz sobie kręcę. Tutaj na dole to samo, tylko że pamiętam, że tutaj na dole jest lewy gwint. Też pierw troszeczkę sobie odkręcę, aż do tego specyficznego klak. O, i teraz sobie to skręcam.
To jest w tym akurat grzejniku tutaj bardzo fajne, przez to, że tutaj ten orik wejdzie do środka, to te grzejniki tutaj na dole mają takie wgłębienie. Tutaj nie muszę dużo tej powierzchni szlifować, patrzę się tylko, żeby to było czyste. Mogę, ale jeżeli ta powierzchnia jest czysta, nie muszę szlifować. Ten grzejnik aluminiowy tutaj skręciliśmy. Pamiętamy, że tutaj u góry mamy prawy gwint po prawej stronie, a na dole jest lewy gwint. Także na to trzeba uważać, jak skręcamy ten grzejnik. Rozwiązanie z o-ringami, jak już wspomniałem, jest bardzo fajne. Jeżeli chodzi o te nasze nyple, to są przeważnie jednocalowe. Wiem, że firma Fondital kiedyś wymyśliła nypel, znaczy się złączkę 3 czwartocalowe dla grzejników aluminiowych, bodajże to była seria Geniale. No ale no cóż, znowu jakiś wyjątek, a wyjątek potwierdza regułę. Tak mi to kiedyś mówili we wojsku. No dobrze, tutaj ten grzejnik aluminiowy 350, standardówka można powiedzieć w naszym sklepie internetowym dobrygrzejnik.pl. Po prawej stronie prawy gwint, po lewej stronie lewy gwint. Jak się ten grzejnik aluminiowy skręca, jest to bardzo fajnie pokazane na jednym z moich filmów, tutaj na naszym kanale dobrygrzejnik.pl. Wszystkie te grzejniki, także te też za mną, i akcesoria do tych grzejników dostaniecie w naszym sklepie internetowym dobrygrzejnik.pl. Jak zawsze dziękuję za uwagę, zapraszam na następne filmy z naszego kanału i do następnego razu.